Kolejną umiejętnością, jeśli chodzi o model transformatywny, jest podsumowanie. I, i nie mam tu na myśli takiego zwykłego podsumowania, gdzie zbieramy jakieś istotne punkty tym, co się zadziało, co zostało powiedziane, tylko podsumowanie, które ma pewną strukturę i, i dzięki tej strukturze właśnie wnosi sporo jasności w to, co się zadziało podczas rozmowy. Takie podsumowanie może być stosowane albo w naszych własnych sytuacjach, gdzie my mamy jakąś trudność, jesteśmy częścią sytuacji, albo kogoś wspieramy, albo pracujemy z grupą, albo w końcu w sytuacji, kiedy wspieramy kogoś w jakiejś trudnej komunikacji, w konflikcie, jako mediator czy facylitator. Ogólna definicja podsumowania to tematyczne odtworzenie zasadniczych elementów rozmowy. Czyli wyobraźmy sobie, że w, w części spotkania albo w całym spotkaniu była mowa o masie tematów różnych, często w chaotycznie uporządkowany sposób, to aż były te emocje, różne perspektywy i staramy się zobaczyć trochę z lotu ptaka i odtworzyć całą albo kawałek rozmowy poprzez nazwanie tematów, kluczowych tematów, które się pojawiały. Istotne, że do tych tematów też prezentujemy punkty widzenia, perspektywy poszczególnych uczestników. Możemy to zacząć, czy wprowadzić podsumowanie od metakomentarza. Na przykład zaczęli Państwo rozmowę o tym, co byłoby najlepsze dla Waszych dzieci i jak ustalić wspólne zasady rodzicielskie. I rozmowa była dość, dość spokojna, a później, jak dotknęliście tematu sprawy sądowej, wpływu na Waszą sytuację, pism procesowy, temperatura tylko rosła. Tak, czyli takie wprowadzamy i, i zaczynamy. Mówiliście i w tym czasie poruszyliście A, B, C na przykład, tak, czyli jakiś temat. I to jest wprowadzenie od jakiegoś metakomentarza. Albo, szczególnie jak nie ma tyle przestrzeni, to staramy się od razu nazwać temat. Czyli teraz rozmawiacie o, o tym, co można zrobić jakby z tą sytuacją w kontekście y, wpływu podziału majątku na to, co jest możliwe, jeśli chodzi o płatności alimentacyjne na przykład. Od, od razu jakby nazywamy ten temat, ponieważ, y, ponieważ gwałtowna jest wymiana i nawet trudno jakby wprowadzić to, albo nie ma takiej potrzeby. Jeśli chodzi o strukturę, y, to tak jak na tym obrazku widzimy, y, mamy tą głowę, czyli temat, i perspektywy uczestników to są nogi. I istotne jest to, żeby właśnie ten temat może być jeden, może być ich kilka. To jest nasza decyzja generalnie, jak rozbudowane ma być to podsumowanie. Ale niezależnie od tego, czy jest, czy jest jeden, czy kilka tych tematów, ważne, żeby jak się pojawiał temat, szczególnie za pierwszym razem, żeby tego tematu zawsze było dołączone stanowisko jednej i drugiej osoby.
Oczywiście może być tak, że zaczniemy prezentować temat i już ktoś jest w innym miejscu i chce mówić, to nie chodzi o to, żebyśmy forsowali, bo oczywiście jeśli nie ma takiej przestrzeni do wysłuchania, to kluczowe jest to, co chcą zrobić uczestnicy, więc jakby to jest próba wejścia, zaprezentowania, podsumowania, ale nie zawsze to się uda dokończyć. Czasami przedstawimy perspektywy jednej strony, a druga już odpowiada, albo pierwsza koryguje, więc różne mogą się wydarzyć, ale jeśli jakby jest przestrzeń, aby dokończyć, to zawsze będzie to w pełnej formie temat przedstawiony i perspektywy każdego uczestnika. Później chcemy kolejny temat dołączyć, to, to nazywamy kolejny temat i znowu do tego tematu dokładamy perspektywy. I tak wygląda struktura mniej więcej podsumowania. I jak wygląda samo podsumowanie? Kluczowe i chyba najtrudniejsze w jakiś sposób jest to, żeby tego całego często chaosu rozmowy wyłuskać tematy. One wcale nie są takie oczywiste często, czyli wyobraźmy sobie, że mamy masę klocków, które są wysypane na stole i, i każdy kawałek zdania, frazy, rozmowy gdzieś tam jest porozrzucany i te klocki są różnej wielkości, mają różne kształty, kolory. I staramy się trochę patrzeć też na tę rozmowę z lotu ptaka i widzieć generalnie, wokół jakich tematów koncentruje się rozmowa. I jeśli przychodzi czas, że próbujemy właśnie wejść z takim podsumowaniem, będziemy starali się bardzo precyzyjnie i możliwie neutralnie nazwać te tematy, które są podnoszone przez uczestników. Na przykład w pierwszej pół godzinie rozmowy mówiliście o dwóch tematach. Po pierwsze o tym, jaki styl przywództwa wam odpowiada i wydaje się, że tutaj podobnie to widzicie, że pracownicy powinni być w znacznym stopniu włączeni w podejmowanie decyzji, ale różnicie się w zakresie, jakie to włączenie powinno być. I przedstawiamy według pana A, według pani B na przykład. Kolejny temat, który, który poruszaliście, to jest, jaki wpływ ma praca na wasze życie prywatne. I pani mówi o tym, że czuje taką równowagę pomiędzy tymi dwoma obszarami, a pan mówi zupełnie inaczej, że, że pan czuje, że ta praca zabiera za dużo, ten wpływ jest nadmierny. I, i też pan powiedział, że dlaczego, dlatego tak się dzieje, że nie ma wystarczającego wsparcia od pani, zbyt dużo jest na panu i stąd jakby pan czuje, że nie ma tej równowagi. Więc jakby ten wpływ między, dla was jest zupełnie inny. Więc, ale, ale staramy się nazwać neutralnie tematy i zawsze jak prezentujemy dany temat, to do tego prezentujemy stanowiska. Ważne, żeby nie zmieniać tego, czyli na przykład może nam się wydawać, że pewne, pewien temat jest tak jak był prezentowany, zbyt zapalny na przykład i staramy się jakoś go zmienić, żeby mniej zapalnie brzmiał, ale możemy w jakiś sposób starać się popychać tematy, bo nam się wydaje, że powinni przede wszystkim o czymś rozmawiać, więc powiemy na przykład, że najistotniejsze z tego, co mówiliście, było to, ale to już jest decyzja za uczestników. Po prostu raczej mówimy neutralnie, że mówiliście o A, B, C. Nie staramy się za uczestników, chyba że oni sami to powiedzieli, że to jest dla nich najistotniejszy temat, ale staramy się nie robić tego za uczestników. To już wspomniałem właśnie, żeby nie pomijać jakichś punktów zapalnych albo trudnie uchwytnych. Tak, czasami jeśli chodzi o podsumowanie, w zasadzie wszystko, co jest przedmiotem rozmowy, czy werbalnie, czy nie, może być częścią podsumowania. To może być jakaś forma nastroju albo gotowości dalszego kroku, jak na przykład włączenie dzieci, czy, czy, czy rozmowy o jakichś konkretach, roz-, y, porozumieniu, czy ugodzie. Y, to może być w ogóle y, to, to o czym rozmawiać. Tak, i już na samym początku często się dzieje, że, że ludzie, ludzie mają wyobrażenie o tym, że część osób nie chce o tym rozmawiać, a część w ogóle jak nie będziemy o tym rozmawiać, to w ogóle nie ma sensu rozmawiać. W jakiej kolejności poruszamy tematy, więc, więc my nie staramy się forsować czy wskazywać, kto powinien mówić w, w jakiej kolejności, o jakich tematach, tylko staramy się pokazać tę różnicę, czyli nawet zaczynacie rozmowę i już od początku jest różnica w zakresie tego, o czym chcecie mówić. Dla pana to i dla pana to. Jak rozmawiać? W modelu transformatywnym nie narzucamy zasad, właśnie stawiając to jako jeden z wielu wyborów uczestników. I, i może być tak, że jest, są kwestie poufności albo pewnych zasad, jakby co jest dopuszczalne w sensie języka, czy przekleństw, czy, czy, czy ym, jakiejś formy interakcji. To, to wiele rzeczy też może być przedmiotem rozmowy i różnic albo punktów wspólnych między stronami, więc bardzo wiele tematów można, może być przedmiotem podsumowania. Jak już temat przedstawimy właśnie, tak, że mówiliście o A, to przedstawiamy wiernie perspektywę każdego z uczestników. I bardzo istotne jest to, podobnie jak w odzwierciedleniu, żeby osoba, którą, której stanowisko prezentujemy do tego tematu wcześniejszego, wiedziała, że to jest robione. Więc jeśli jesteśmy na przykład w pokoju i w mediacji, to mówimy neutralnie temat i później zwracamy wzrok na osobę, czyli według pana i mamy kontakt wzrokowy z tą osobą, żeby ona nie miała żadnych wątpliwości, że jej stanowisko prezentujemy. Według pana, według pani, czy, czy według ciebie, wszystko zależy, jaka jest konwencja. I później jak to kończymy, zwracamy wzrok do drugiej strony, mówimy, a według pani i prezentujemy jej stanowisko. Niezwykle istotne jest to, a różnice są bardzo często, yy, na początku rozmowy najczęsto są same różnice de facto, więc i, i, i ludzie to czują. Ludzie czują, jak bardzo są zbieżni albo rozbieżni, więc niewiele im wnosi, jeśli staramy się koloryzować trochę rozmowę i, i, i zwracać nadmierną uwagę na części wspólne, a pomijać czy zwiększać y, różnice. No właśnie jakby podsumowanie ma tą siłę, dlatego że może wiernie przedstawić W kontekście pewnego też porządku, który daje przedstawienie tematów, jakie są stanowiska, jak wielkie są różnice i dzięki temu łatwiej jest mierzyć się, nie, ponieważ jakby daje to nam większe zrozumienie, mierzyć się z tymi różnicami. Podobnie jak w przypadku odzwierciedlenia, ważne jest, żeby całość komunikacji uwzględniać, czyli także na poziomie werbalnym, emocjonalnym, więc nie tylko mówimy o stanowisku w sensie jakiejś treści, ale także jakie emocje wokół tego towarzyszą, jaki ton. Istotną częścią tego jest jakieś trudne frazy czy komunikaty, ponieważ to powoduje, że ktoś czuje się autentycznie słuchany, że jego perspektywa w całości jest włączana, a nie jakoś lukrowana. Więc wszystko to, co wcześniej było powiedziane, właśnie wskazuje, że podsumowanie jest, jest włączające. Nie pomijamy żadnych tematów, szczególnie trudnych tematów. Nie, nie zmniejszamy różnic, dlatego że to odwodzi ludzi do tego, żeby się zmierzyć z rzeczywistymi, z rzeczywistą sytuacją, z rzeczywistymi różnicami. I tak samo nie mamy wbudowanej agendy, czyli nie staramy się, a w podsumowaniu jest to bardzo łatwe generalnie, bo jest bardzo dużo rzeczy, które chcemy tam włożyć. Jakie tematy, w jaki sposób o nich mówimy, jak stanowiska prezentujemy, więc możemy chcieć świadomie bądź nie gdzieś pokierować rozmową w taki sposób, który nam wydaje się słuszny, ale tu zabieramy właśnie tą decyzyjność wyboru stronom, jeśli wpływamy na to, jak takie podsumowanie wynika, bo chcemy jakąś agendę, pomysł na to, co powinno nastąpić albo czego nie powinno być w tej rozmowie. Więc tego staramy się unikać. I w końcu, jak już uda nam się, tak czasami nam się nie uda, tak jak powiedziałem wcześniej, że już zaczynamy mówić podsumowanie, ale ktoś jakby nie jest na to gotowy, mówi dalej, więc oczywiście się wycofujemy. Natomiast jeśli, więc tu, tu czasami jest tak, że trzeba sobie przerwać, dać sobie przerwać na jakimś momencie, bo ważniejsze jest to, co uczestnicy i to nic nie daje, że będziemy tu się szarpać o, o czas, konsekwentnie wspieramy samostanowienie, łącznie z tym, że ktoś nie ma takiej gotowości, chęci, mu to niewiele wnosi w podsumowanie w danym momencie. A jak uda nam się całe takie podsumowanie zakończyć, najczęściej wystarczy po prostu pauza i jeżeli to jest takie mocne, skuteczne, to bardzo często ludzi to zatrzymuje, przyglądają się temu i, i, i ten czas na to jest bardzo istotny, żeby przetrawili dokładnie to, co zostało powiedziane, zobaczyli lepiej z takiego poziomu właśnie lotu ptaka, czy na jakimś metapoziomie to ich rozmowy. Albo jeśli jest duże milczenie, można po prostu zapytać się, tak, czyli jak chcecie dalej kontynuować, czy chcecie porozmawiać o A, B, C, a być może jeszcze inny temat jest dla was ważny.
I, i to jest takie pytanie właśnie, co dalej, check-in, które oddaje decyzyjność jakby stronom, czyli znowu rozjaśniamy poprzez podsumowanie w tym wypadku, rysujemy im tą mapę rozmowy, ale, ale też jakby dajemy im decyzyjność, co chcą z takim wglądem, zrozumieniem zrobić. Jeśli chodzi o cele podsumowania, co, co ona wnosi w ogóle do rozmowy, to z jednej strony mamy ten wymiar wzmocnienia, jakiejś jasności, większej pewności uczestników, poprzez to, że jesteśmy w stanie pomóc przedrzeć się przez właśnie masę detali, często chaotycznych jakby sposobu rozmowy i, i tą istotę uczestnicy rozmowy mogą lepiej zobaczyć. Wnosi to takie wiele, wiele jasności do, do rozmowy. Z drugiej strony, <clears throat> podobnie jak czasami oglądamy film ponownie, widzimy więcej szczegółów, jaśniej, głębiej jesteśmy w stanie zaobserwować. Podobnie wnosi podsumowanie. Za pierwszym, za drugim razem ludzie coraz wyraźniej widzą naturę tego, co ich łączy, co ich dzieli, jakie są w ogóle osiowe tematy i dzięki temu też mogą z pewnego dystansu się przyjrzeć i coś skorygować albo potwierdzić sobie nawzajem pewne rzeczy <clears throat> i, i dzięki temu całość jest jeszcze bardziej jasna dla wszystkich uczestników i, i ta jasność bardzo jest wzmacniająca. Z kolei ta jasność właśnie daje szansę na ocenę. Ok, rozmawiamy o tym, o tym, tu się zgadzamy, tu się nie zgadzamy i no dobrze, to się zajmiemy tym, prawda? Albo ktoś może zobaczyć, że jakiś temat zupełnie nie został poruszony i to chce właśnie wnieść teraz. Więc łatwiej dokonywać wyborów. W szczególności wyborów dotyczących, jak się zająć różnicami. I, i tu wracałem do tematu, jak istotne jest to, żeby możliwie wiernie te różnice pokazać, że w zasadzie im, im zasypujemy, ukrywamy te różnice, tym może być przyjemniej w rozmowie, ale zabieramy ludziom często szansę, żeby się zmienić z rzeczywistymi różnicami, które mają. A najczęściej po to ludzie przychodzą do rozmowy, do wsparcia w rozmowie, do mediacji, żeby właśnie zmierzyć się z tymi najgłębszymi różnicami, które są. I dlatego jakby tak bardzo istotne jest, żeby wiernie, uczciwie przedstawiać te różnice. Z drugiej strony mamy ten wymiar poznania, poszerzania perspektywy, uznania odmiennych w ogóle rzeczywistości. I tu też bardzo istotne jest, żeby właśnie dzięki temu, że wiernie przedstawiamy perspektywy każdego uczestnika, to uczestnik nie, nie walczy ten głos, nie jest w oporze, że coś jest zabierane, nieprzedstawiane i nie, on po prostu widzi, że, że z tymi emocjami, kolorytem to stanowisko jest obecne i to jemu daje taką pewność i też jakby zwiększa przestrzeń na to, żeby zobaczyć, okej, no ale co, co inni mówią, nawet jeśli mówią zupełnie inne rzeczy, ale rośnie ta gotowość do spojrzenia trochę szerzej.
I, i jeśli jestem gotowy, żeby spojrzeć szerzej, to mogę zobaczyć, co jest wartościowe dla drugiej strony. Być może zupełnie coś innego niż dla mnie. Ale tak jak ja mam prawo i moja perspektywa jest właśnie wniesiona, to być może da, zaczynam dać prawo też, żeby inne perspektywy były, nawet jeśli z nimi się nie zgadzam. Zaczyna się proces jakby rozumienia, aha, ktoś tak ma, powiedział, na tym się skupię, o tym chcę porozmawiać. I dzięki temu ułatwiamy w jakiś sposób wzajemne usłyszenie się i rozważanie tych perspektyw i decyzję, co z tymi różnicami chcemy zrobić. I parę słów o oznakach skuteczności, po czym poznajemy, że, że to coś wnosi do rozmowy. Ja myślę, że dla mnie pierwszym takim sygnałem jest w ogóle obserwacja, na ile ludzie słuchają tego, co jest do powiedzenia. Czasami może się zdać, że jest podsumowanie, ale w zasadzie tak jakby zupełnie nie ma kontaktu z tym, co powiedziane i, i tak jakby przeminęło, ale to niewiele wnosi, więc być może to nie był dobry moment. Ale najczęściej zdarza się tak, że, że ludzie słuchają i oni tylko mają przestrzeń i dają dokończyć to podsumowanie, to przyglądając temu, co zostało powiedziane, no tak, tak to wygląda, wszystko się zgadza i, i często jest jakaś pauza i ludzie gdzieś tam starają się przetwarzać to, co zostało powiedziane, jakiś jest proces decyzyjny z tym związany, aha, to tak to wygląda, o czym możemy porozmawiać. Ale widać, jakby są zarówno zaangażowani, słuchają tego i gdzieś jest jakiś proces przyjmowania tego, co zostało powiedziane w podsumowaniu. Z drugiej strony może być tak, że dalej ten kontakt jest, tylko ktoś chce coś skorygować na przykład, tak, że w tym temacie naprawdę coś innego jest ważnego i, i ktoś dopowiada, albo inaczej bym to ujął. Z drugiej strony może być jakaś forma uzupełnienia. I zabrakło mi jeszcze tego tematu i ktoś coś tam dopowiada. Natomiast y, jeśli jest takie zaangażowanie i albo po prostu przyjęcie tego, co zostało powiedziane, albo jakaś forma ko- korekty, to, to wszystko jakby bardzo rozjaśnia, bo tylko powoduje, że całość jest jeszcze wyraźniej widziana po prostu i, i, i przyjęta, w jakiś sposób potwierdzona przez uczestników. Może też tak być i, i, i nierzadko tak się zdarza, że w wyniku tego, że taka jasność, y, ludzie mają taką właśnie nową jasność, nagle jakiś impuls z nich się powstaje właśnie na tej bazie i wydałoby się, że w sposób nieoczekiwany, że, że jakiś jest wgląd związany z tym, że ludzie zobaczyli tę sytuację i nagle jest coś, co jest takie nieoczywiste, jakiś nowy temat, czy, czy zupełnie nowy pomysł na, na, na rozmowę. I nie tylko nie ma, nie, nie ma co się przejmować taką właśnie zmianą, ale często coś jest to, co, co mocno zmienia tor i, i, i wnosi do rozmowy. I to właśnie raczej jest przykład, że to podsumowanie zostało dobrze zrobione i nie było jakiejś agendy czy próby popchnięcia przez mediatora uczestników w jakimś tam kierunku. Więc to w jakiś sposób jest potwierdzenie tego, że ta intencja podsumowania została zachowana, czyli wiernie pokazujemy strukturę, o czym była mowa, jakie były perspektywy i uczestnikom zostawiamy, jakie wybory na tej bazie dokonać.
I w końcu parę wskazówek, kiedy w ogóle takie podsumowanie może być pomocne. Więc pierwsza rzecz, o której trzeba pamiętać, to, że musi być jakiś materiał na to podsumowanie, czyli, czyli jakiś dłuższy fragment, często bezpośredniej rozmowy między uczestnikami, kiedy się pojawiają jakieś tematy, rozbieżności czy zbieżności, różne stanowiska po prostu. I często następuje jakaś naturalna czy, czy pauza, czy spowolnienie i wtedy można spokojnie wejść właśnie z jakimś metakomentarzem albo bez i, i przedstawić tematy, to co, co, co zostało powiedziane, łącznie z, z całą strukturą, o której mówiliśmy. Z drugiej strony może być bardziej częsta sytuacja właśnie na początku rozmowy, szczególnie pierwszej na przykład mediacji, kiedy, kiedy jest dużo wątków, masa, masa emocji, pretensji, chaotyczne pojawiają się właśnie zmiany tematów i ktoś sobie zaprzecza, więc jakby duża jest dynamika i to może być pomocne, wtedy najczęściej bardziej bezpośrednio wchodzimy. Na przykład bardzo dużo tematów się pojawia w pierwszej części rozmowy i, i jest wrażenie, że temperatura rośnie i masa emocji wokół tego jest. Jeśli chodzi o temat i mówimy A i przedstawiamy strukturę, ale chodzi o to, że to jest mocniejsze wejście. I to nie chodzi o jakąś taką sztuczność, tylko bardziej no, dopasowanie się jakby do jakiejś energii y, rozmowy. Może być też sytuacja, w której te same wątki, tematy pojawiają się, ale w sumie nic się, się nie zmienia, raczej rośnie frustracja, ponieważ ktoś się bardziej próbuje przebić swoim głosem, a ma wrażenie, że nie jest rozumiany zupełnie przez, przez jakby drugą stronę na przykład. Więc to, to, to widać, że to jest często wyraźna słabość i może powodować właśnie, yy, czy wyzwalać taką potrzebę, żeby zobaczyć coś lepiej, na przykład charakter różnic, z czego one wynikają. I to może być wtedy taki moment. No w końcu właśnie bardzo często, zwłaszcza na początku mediacji właśnie, kiedy, kiedy ktoś się nie zgadza z czymś albo są zupełnie różne perspektywy, to oczywiście są taki materiał, żeby zbierać to gdzieś tam w głowie, patrzeć na tą rozmowę trochę z takiej dalszej perspektywy, z lotu ptaka i czekać właśnie, kiedy jest ten moment, żeby pokazać właśnie te tematy i różnice w jakimś stopniu. Dobrze jest też patrzeć właśnie, na ile ludzie są gotowi w ogóle do tego. Czyli pewnie na początku mediacji najczęściej to jest raczej taka obecność, słuchanie, odzwierciedlanie, żeby zbudować taką przestrzeń, gdzie ludzie czują, że ich głos, przynajmniej jakoś podkreślany, wzmacniany przez mediatora, jest, jest obecny. To często może podać właśnie jakąś taką większą moc, spokój, jakieś ustanowienie, choć trochę bym powiedział, siebie w tej rozmowie i trochę być może przestrzeni się pojawi się też na inne perspektywy, nawet jeśli one są zupełnie różne.
Z drugiej strony może być oczywiście sytuacja, ale częściej to jest w dalszej części rozmowy albo po iluś rozmowach, że, że pojawiają się jakieś zbieżności. Może być też tak, że jest jedno i drugie, czyli w jakimś temacie ludzie zaczynają widzieć na przykład tak, że, że tak samo dla was bardzo zależy jakby na tym, żeby ten kontakt z mamą czy z ojcem był odnowiony, ale jak to ma być, to jest zupełnie jakby inaczej na to patrzycie. Więc jakby gdzieś tam patrzymy i przedstawiamy, gdzie są różnice, gdzie są te pola zgodne, jak najbardziej jeśli one są, warto to po prostu podsumować w odpowiednim momencie, tak, jakieś punkty zbieżności, decyzji, co zostało uzgodnione. Całość jakby jest istotna, to nie znaczy, żeby się skupiać tylko na różnicach, tylko żeby po prostu uczciwie przedstawiać jedno i drugie. W końcu bardzo dobrą praktyką jest zrobić podsumowanie na końcu spotkania, żeby pokazać całość rozmowy, co się wydarzyło i to nie jest często miejsce, żeby w szczegółach już przedstawiać się, jakby, bo najczęściej te szczegóły są znane, chyba że coś się zmieniło albo nowy temat właśnie przed chwilą został wprowadzony, ale na nas już nie ma czasu, więc to może być jako jakiś temat do kolejnych rozmów. W każdym razie przedstawiamy całość możliwie syntetycznie tego, co się wydarzyło. Hmm, oczywiście jeśli jest na to przestrzeń, czasami ludzie, no zdarzy się tak, nawet jeśli nie mamy pewności, możemy się spytać jakby, tak, czy, czy, czy było pomocne podsumować jeszcze. I zdarzało mi się słyszeć, nie, nie, już tyle się dzisiaj wydarzyło, po prostu już nie mam zdolności, żeby słuchać po prostu, więc, ale niektórzy mówią, tak, tak, było to pomocne, no i wtedy mówimy, ale, ale ogólnie to jest dobrą praktyką, żeby zebrać te wszystkie tematy i, i żeby ludzie jasno zobaczyli, co się wydarzyło, gdzie są z rozmową i to jest taka bardzo dobra platforma do, do decyzji o dalszych krokach, czy chcą w jaki sposób uczestniczyć, czym się zająć, być może kogoś doprosić do mediacji. I więc tego już kończąc jakby cały temat podsumowania, można powiedzieć, że, że jest to jedna z trudniejszych umiejętności z uwagi na to, ona jest trochę inna niż odzwierciedlenie. Odzwierciedlenie często jest tak mm, z takiego poziomu trochę odczuć z brzucha, z połączenia, z empatii, starałem się odzwierciedlić treść i emocje, to jest tu i teraz. Podsumowanie jest trochę bardziej wymagające śledzenia, układania sobie tej rozmowy gdzieś tam w głowie, nazywania tych tematów, widzenia całej tej struktury, więc wymaga takich innych trochę umiejętności, ale, ale, ale w sposób, jaki jest trudny, jakby w taki sam sposób jakby wnosi jakby właśnie ten porządek, strukturę, jasność w rozmowę, więc czasami można spróbować zacząć właśnie od takich pojedynczych tematów, starać się później ćwiczyć jak bardziej to rozbudowane tematy. Czasami sobie można coś lekko zanotować, ale bardzo lekko, bo najważniejsze, żeby być i słuchać. I to słuchanie jest tym materiałem, który pozwala bardzo uważnie śledzić rozmowę i te tematy.
wyłapywać też różne perspektywy. Także, także zachęcam do, do próbowania. Jest to coś, co nie jest łatwe na początku, ale może bardzo wiele wnieść do, do rozmowy.